Ewa i Jan Matuszyk z miejscowości Prochy w województwie wielkopolskim wraz z synem Karolem z żoną Kamilą są właścicielami zmodernizowanej obory wolnostanowiskowej. We wrześniu hodowcy wraz z firmą Lely oraz partnerami gospodarstwa uroczyście zaprezentowali swój nowoczesny obiekt licznie przybyłym gościom. Spotkanie otworzyła Joanna Erc, dyrektor marketingu Lely East. Po oficjalnym powitaniu wszyscy zostali zaproszeni do zwiedzania obiektu. Szerokość zmodernizowanej obory wynosi czterdzieści jeden i pół metra, długość sześćdziesiąt trzy metry, a wysokość dziewięć metrów. W nowej oborze wolnostanowiskowej przebywa dwieście trzynaście krów. Są one dojone w trzech robotach Lely Astronaut A cztery. Pierwsze dwa zostały uruchomione w czerwcu dwa tysiące czternastego roku, a trzeci w czerwcu bieżącego roku. Średnia dzienna wydajność mleczna wynosi obecnie trzydzieści i pół litra od sztuki, a średnia liczba dojów dwa przecinek osiem na dobę. Paszę pod pyski krów podgarnia robot Lely Juno. Częstotliwość jego pracy jest ustalana przez hodowców. Obiekt został także wyposażony w trzy aktywne czochradła. Podczas zwiedzania obory zaproszeni goście zapoznali się także z programem do zarządzania stadem. Właściciele mają tam dostęp do sporej ilości danych, jak na przykład średni czas przeżuwania czy ilość odseparowanego mleka. Program pokazuje także dane ogólne stada, poszczególnej grupy, a także indywidualnej krowy, jak na przykład termin wycielenia, numer i dzień laktacji, czy i kiedy wykonany był zabieg inseminacji oraz informacje dotyczące żywienia, na przykład czy dana sztuka otrzymała wydzieloną dla niej dawkę paszy w robocie udojowym. W przyszłości hodowcy planują także dalsze inwestycje, dlatego modernizując oborę przygotowali miejsce na czwartego robota udojowego. Dzięki temu liczba krów w laktacji wzrośnie do dwustu pięćdziesięciu. Dokończenie tej inwestycji blokuje jednak niska cena mleka oraz obowiązek zapłaty kary za nadprodukcję, która wynosi czterysta tysięcy złotych.